Tak, poszedłem, jak to się mówi, za ciosem i jest już kilka wersji zakończenia tej piosenki, zależnie od kontekstu. Dzisiaj nie będę szedł w politykę, tylko bardziej to zakończenie będzie traktowało o produkcji filmowej. Ja myślę, że nie trzeba używać aluzji. Trzeba nazywać rzeczy wprost. Na aluzję to był okres P R L-u. P R L był krajem kwitnącej aluzji. A, a teraz, jeśli chcemy wykonywać utwory, czy w ogóle sztukę zaangażowaną, to, to po prostu możemy wprost nazywać te rzeczy, o których chcemy mówić czy śpiewać. Na przykład zakończenie Kilera ostatnio wykonywane było po prostu o Karolu Nawrockim i, i też dobrze wchodziło. Tak jest. Dzisiaj, dzisiaj na szczęście cenzury nie mamy. Jest tylko autocenzura i strategia promocyjna. Każdy robi tak, jak uważa. Ja nikogo nie oceniam. Dla mnie piosenka powinna być fotografią rzeczywistości. Czasem zaangażowaną, czasem błazeńską, a czasem całkiem na serio, ale nie obojętną, nie neutralną. Dlatego właściwie te, te wszystkie te utwory, które wykonuję z elektrycznymi gitarami, czy, czy samodzielnie, one są jakoś tam zaangażowane. Albo światopoglądowo, albo obyczajowo, albo są chociażby autoironiczne, a przecież wielu ludzi znajduje te same słabości u siebie i dlatego te piosenki trafiają wtedy le- lepiej i szerzej. To bardzo miłe wydarzenie jest. Ja, ja lubiłem zawsze tu przyjeżdżać. To jest miejsce, gdzie ludzie estrady spotykają się raz na jakiś czas w bardzo sympatycznym, przyjaznym otoczeniu i miejscu. I więcej mam wspomnień <laughs> właściwie z tego, co się dzieje na zapleczu, zwykle niż z tego krótkiego wyjścia na estradę.